Witam Państwa serdecznie, Marek Krzciuk konkretnie. Dziś z nami Mirosław Michalski, Komitet Obrony Demokracji. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Za nami dziesięciolecie kodu, tak sobie tutaj rozmawialiśmy przed chwilą. Co z tego kodu zostało po dziesięciu latach? Oprócz tabliczki na ścianie na Piotrkowskiej, <laughs> pana tutaj u nas, e, siedziby i tak dalej.
Nie no, na szczęście poza samą tabliczką są oczywiście ludzie. Formuła działania KOD-u jako stowarzyszenia, bo trzeba pamiętać, że to jest od wielu lat stowarzyszenie. To nie jest grupa ludzi, którzy spotykają się na ulicy, żeby protestować, pokrzyczeć, nieść transparenty i, i przekazać swoje przekonania i swoje oczekiwania. Tylko to poza, poza tym wszystkim od strony zaplecza jest stowarzyszenie od wielu lat. To stowarzyszenie cały czas istnieje, funkcjonuje. Siłą rzeczy zeszło z ulicy, co nie oznacza, że na tę ulicę nie wróci, nie wiadomo. Natomiast zajęło się taką pracą bardziej u podstaw. Staramy się krzewić ideę społeczeństwa obywatelskiego, przekonywać do brania udziału w życiu społecznym, politycznym. I nie na zasadzie kłótni, nie na zasadzie hejtowania się nawzajem, tylko próby zrozumienia, co ta druga strona chce nam powiedzieć i próby przekonania tę drugą stronę, że my też chcemy coś powiedzieć. Nie zrażania się do, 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 do jakiejkolwiek zwolenników jakiejkolwiek opcji politycznej, tylko dlatego, że są zwolennikami kogoś, kto no, na, do nas nie dociera, nie przekonuje nas.
Te dziesięć lat to jest epoka. Ja tutaj mówiłem przed wejściem do studia na temat moich studentów, rocznik dwa tysiące szósty. To dla nich coś, co było lat temu dziesięć. Dla nich Komitet Obrony Demokracji to jest historia. Chyba nawet taka sama jak Powstanie Styczniowe, równie odległa i daleka. Dużo się zmienia. Świat się zmienia, ludzie się zmieniają. Podejście do demokracji się zmienia.
To prawda.
Kiedy, kiedy, kiedy KOD się zaczynał, był protestem przeciwko temu, co się dzieje w Polsce. A dzisiaj podobne rzeczy dzieją się na świecie. To, co się dzieje w Stanach, gdzie mamy MAGę, to, co się dzieje w, w Europie Zachodniej, to jest coś, co się mocno rozlewa.
Rozlewa się. No też raptem chyba trzy tygodnie temu w Krakowie było takie spotkanie inicjujące KOD International. I to wypłynęło stąd, że Polonusy do nas się zgłosili z różnych końców świata.
Czyli możecie uczyć Amerykanów, jak się broni demokracji?
To znaczy oni, oni tak, oni nas o to pytają. Oni nas o to pytają, żeby nie były to kolejne przepychanki na ulicy, bojówki, spięcia z policją, tylko żeby, żeby to miało jakieś ramy, żeby to miało szansę przynieść coś. No, jesteśmy oceniani jako stowarzyszenie, które jednak było skuteczne.
E, może to być oceniane, że to jest zarozumiałe. Ja też uważam, że byliśmy skuteczni. Oczywiście nie stuprocentowo i popełnialiśmy sporo błędów. E, uczyliśmy się w trakcie naszych działań. E, dopiero po jakimś czasie dotarło do nas bardzo dobitnie, że jednym z kierunków bardzo istotnych, którym powinniśmy się zająć, to jest obserwacja wyborów. Że samo zachęcenie ludzi do pójścia na wybory, do podejmowania decyzji, to jest jedno, ale tych wyborów trzeba dopilnować. I to nie tylko dlatego, że zakładamy, że ktoś mógłby chcieć te wybory, mówiąc kolokwialnie, przekręcić, ale zdaliśmy sobie sprawę z tego, jak dużo osób niedouczonych zasiada w, w komisjach wyborczych, nie mających tak naprawdę wiedzy, na czym praca w komisji polega. I to
No, ale nawet sam ten proces, o którym pan w tej chwili mówi, po tych wyborach ostatnich prezydenckich, został politycznie wykorzystany. No bo to, co zrobił, nie wiem, jakie jest pana zdanie na ten temat, moje jest takie, że pan Roman Giertych próbował wykorzystać takie wątpliwości do swojej walki politycznej, kiedy głośno mówił o tym, że wybory były przekręcone, że trzeba jeszcze raz po wszystkie wyniki jeszcze raz policzmy, przeliczmy i tak dalej, i tak dalej, co od początku wiadomo było, że to jest nie do zrobienia.
ja myślę, że to było, no, no, muszę to powiedzieć, trochę cyniczne tak naprawdę.
No właśnie o tym mówię, to jest polityka.
I, i, i na szczęście wiele, wiele osób nie dało się jakby podejść w ten sposób. Jasne, że myśmy się poczuli wszyscy skrzywdzeni, poczuliśmy się przegrani.
Ale miał pan kaca dzień po wyborach, że kiedy wygrał Nawrocki?
Miałem, miałem, miałem oczywiście, że miałem kaca i do tej pory mam tego kaca. Jak, jak słyszę, obserwuję, patrzę, co, co pan Nawrocki wyczynia, e, żenujące momentami e, wystąpienia ma.
Ale wie pan, że gdyby dzisiaj były wybory, to bardzo podobny mielibyśmy wynik. Też około pięćdziesiąt jeden do pięćdziesięciu dwóch procent Polaków wybrałoby jeszcze raz prezydenta Nawrockiego.
Myślę, myślę, że, myślę, że dziś nawet mógłby mieć troszkę lepszy wynik. On jest jeszcze na takiej, może nie na fali wznoszącej. Nie, jeszcze jest na fali wznoszącej. Te, te pierwsze potknięcia wyraziste, myślę, że dopiero przed nim. Myślę, że takim potknięciem była ustawa łańcuchowa. To jest coś, co, co zwróciło uwagę sporej grupy ludzi, niezależnie od tego, jakie są ich przekonania polityczne. A takich wtop przed nim pewnie jeszcze dużo. Tak, miałem kaca i, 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 i do tej pory czuję gorycz po tym, co się stało. No ale no, no, walczyliśmy o demokrację. Komitet Obrony Demokracji. Demokracja pokazała swoje oblicze i no jest jak jest.
Mówi pan o tym, że być może trzeba będzie jeszcze, jeszcze wyjść na ulicę za dwa lata wybory. To dużo czasu i dużo się może zmienić, ale dzisiaj już widzimy, że te partie, tak to nazwijmy, kontestujące demokrację, Tak to powiedzmy, tak? One rosną w siłę w Polsce. Mamy ich w tej chwili ponad pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o, gdybyśmy zebrali wszystkich ich wyborców, tak? Mówię o Prawie Sprawiedliwości, mówię o Konfederacji, mówię o Koronie Polskiej, czy Konfederacji Korony Polskiej, tak to się bodajże nazywa.
Tak.
One wszystkie razem mają wyraźną większość. Idą po władzę.
Dlatego <clears throat> ja wcale nie uważam, że to jest dużo czasu. Dwa lata to jest, to jest bardzo mało czasu. No choćby to, jak właśnie spojrzę za siebie i, i, i uprzytomnię sobie, że, że KOD istnieje, funkcjonuje dziesięć lat, a ja w tym kodzie jestem od samego początku, to z jednej strony to jest bardzo dużo czasu, a z drugiej strony to była chwila, to mignęło, przeszło. Politykę i, i powinno się budować znaczy inaczej. Przekonania ludzi, docierać do ludzi powinno się w długim czasie, a nie akcyjnie tuż przed wyborami. Tym bardziej, że myślę, że z wyborów na wybory ludzie mają coraz większą świadomość tego, że politycy pojawiają się u nich i chcą z nimi rozmawiać właśnie wtedy, kiedy się zbliżają wybory.
Kiedy mają w tym interes.
Kiedy mają w tym interes. I, i, i chyba to już tej naiwności w ludziach nie ma. E, oczywiście e, chcieliby się spotkać, chcieliby porozmawiać, no bo zawsze chcą. Natomiast, e, natomiast do nich trzeba już docierać i być z nimi.
A rozumie pan to, jak pan to rozumie, że co dziesiąty wyborca deklaruje, deklaruje, czyli kiedy przychodzi do niego ankieter, to po prostu mówi mu to w twarz, że ma ochotę zagłosować na antysemitę, e, antydemokratycznego człowieka i jego, jego pobratymców, mówię o, o Koronie Polskiej.
E,
jedenaście procent w ostatnim sondażu.
no to nie jest, to nie jest niestety tylko i wyłącznie cecha charakterystyczna dla Polski. Ten, ten powiew niesie się przez cały świat, że nie tylko przez Europę. Myślę, że to jest zmęczenie taką polityką, która mm, przez wiele lat nie dostrzegała tak naprawdę człowieka, to znaczy e, opierała się na tak zwanej klasie średniej, która nie wiadomo tak naprawdę e, czym jest, kto do niej się zalicza. E, odwoływała się do tak zwanej klasy średniej. Klasa średnia sobie sama doskonale poradzi w różnych sytuacjach, natomiast polityka powinna się odwoływać do tych ludzi, którzy są słabsi, z którymi trzeba rozmawiać, trzeba im pomóc, trzeba się właśnie z nimi spotkać. Nie tylko przed wyborami, nie tylko po to, żeby przekonać do siebie, tylko po to, po co w ogóle polityk jest naszym przedstawicielem w Sejmie, jest naszym przedstawicielem w samorządzie miasta.
I to chyba cała Europa i cały świat poszedł w kierunku takiego spoglądania i przymilania się do klasy średniej. No i mamy teraz tego efekty.
Pan też w ogóle Komitet Obrony Demokracji także w Łodzi jakby próbował w jakiś sposób rozmawiać z politykami. Pamiętam taką słynną historię z panem Gołaszewskim, gdzie, gdzie Komitet Obrony Demokracji był jakby takim gwarantem tego, że, że, że wszystko się potoczy jak się potoczy i później okazało się, że, że potoczyło się zupełnie inaczej i te, ta, ten gwarant, którym wy byliście, został wystawiony do wiatru, więc też politycy was też troszeczkę wystawili do wiatru, nie tylko w tym przypadku.
Tak. To znaczy, jak zapytał pan, jak, jak się czułem po tych, po tych wyborach prezydenckich, czy miałem gorycz, czy miałem kaca, miałem. I po tym, co się wydarzyło po ostatnich wyborach samorządowych i, i ukonstytuowaniu się Rady Miasta, też miałem kaca.
Chociaż no, wygrali ci, na których pan stawiał.
Wygrali ci, na których stawiałem, natomiast ja jestem człowiekiem, który no, nie rzuca słów na wiatr. Jeżeli na coś się umawiam, to musi się wydarzyć nie wiadomo co, żebym po prostu tego nie dotrzymał. I jeżeli nie dotrzymam danego słowa, to będę bardzo głęboko przepraszał, a nie będę udawał, że tego nie ma.
No ale wie pan, że idealiści się w polityce nie sprawdzają. Realiści się sprawdzają w polityce.
To znaczy, no tak, na pewno. Dlatego dałem, <laughs> dałem się, może nie podejść, no ale zaufałem, że, że ta umowa zostanie dotrzymana. Szkoda, że nie została dotrzymana i, i myślę, że wiele co, z tego, co się dzieje w Łodzi, nie najlepiej wynika też między innymi z tego niedotrzymania umowy, bo to już nie chodzi o, o ludzi zasiadających w Radzie Miasta, ale też o ludzi, którzy temu się przyglądali i to widzieli i zauważyli. Marcin Gołaszewski jest politykiem popularnym. On ma świetny kontakt z ludźmi młodymi, z ludźmi w każdym wieku w zasadzie, ale też bardzo dobrze trafia do ludzi młodych. No i no, szerokim echem odbiło się to, że gdzieś ta umowa.
Ale czy po tym wszystkim pan dzisiaj jeszcze będzie próbował wierzyć politykom? Bo będą kolejne wybory. W tych kolejnych wyborach będą startowały podobne osoby, które dzisiaj są gdzieś tam na świeczniku. No i znowu będziemy mieli trudny wybór. Niektórzy mówią, że wybór <laughs> większego albo mniejszego zła.
Będę ufał, wie pan, bo to jest tak, że ja nigdy nie miałem tak, że głosowałem na konkretną opcję polityczną. E, nie można mnie powiedzieć, ja sam nie mogę sobie powiedzieć, że jestem zwolennikiem Platformy, zwolennikiem Lewicy. Ja miałem tak zawsze, że przyglądałem się ludziom i dla mnie człowiek był ważny. To, co, co robił, jak się potrafił zachować w różnych sytuacjach, jaki miał kontakt, jaki miał stosunek do ludzi. I głosowałem na tych ludzi, którzy mnie przekonywali.
Trudno, żeby no, przekonał mnie polityk Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ jednak ich idee i, i ich sposób funkcjonowania jest kategorycznie inny niż mój. Natomiast, natomiast ja mogę głosować na człowieka Lewicy, Platformy, mogę na Nowoczesną, mogę na, na ludzi, na, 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 na Nową Lewicę, na pana Zandberga, na ludzi z, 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 tego, z, tego, z tej grupy, jeżeli on mnie do siebie przekona. No to, to nie jest tak, że ja ślepo głosuję za opcją polityczną.
Więc drodzy Państwo, jeżeli ktoś Was przekona, to głosujcie na człowieka, a nie na partię. Tak zakończymy ten program.
Dokładnie, dokładnie.
I z nami był Mirosław Michalski, Komitet Obrony Demokracji, który obchodzi, proszę Państwa, dziesiąte urodziny. Jak to szybko minęło. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.